Delegacja z obwodu kaliningradzkiego odwiedziła braniewski cmentarz żołnierzy Armii Czerwonej. Był sam gubernator Grigorij Bos, byli motocykliści, a także liczna delegacja z Polski. Wszyscy oddali hołd pochowanym tam żołnierzom. W trakcie uroczystości podkreślano wspólną historię, przyjaźń obu narodów słowiańskich. Polacy pokazali, że pamiętają o ofiarach i dbają o cmentarz. Rosjanie podkreślali, że łączą się z nami w bólu w obliczu tragedii z dziesiątego kwietnia i że jesteśmy braćmi i należy o tym pamiętać w przyszłości. Po uroczystościach na cmentarzu wszyscy spotkali się pod bazyliką w centrum Braniewa. Delegacje poruszały się w asyście motorów, nie sposób było ich nie zauważyć. Więcej o uroczystościach w kolejnych wydaniach wiadomości. Ryk półtonowych maszyn robił wrażenie. stu pięćdziesięciu motocyklistów w czarnych skórach z powiewającymi flagami zjechało się w minioną sobotę do Braniewa. Motocykliści z różnych klubów w Polsce, a także z Rosji spotkali się na braniewskim cmentarzu. Najpierw zapraszają do siebie, potem są rewizyty i w ten sposób środowisko motocyklistów polskich i rosyjskich się integruje. Kontakty między sobą utrzymują od lat, starają się widywać często. Kilometry nie mają dla nich większego znaczenia.
Będąc w zeszłym roku na tym rajdzie, odwiedziliśmy, odwiedziliśmy akurat Moskwę, byliśmy w klubie u, u, tutaj u tych, u, u tych dzisiejszych organizatorów, e, wspólnie razem. E, rozmawialiśmy o, o jakiejś naszej historii, o, o pamięci e, naszych rodaków, ludzi, którzy akurat e, ginęli na ich ziemi. No i stąd chyba pomysł, żeby odwiedzić akurat nasze miejsca i upamiętnić swoich, swoich rodaków i swoich żołnierzy.
Tak właśnie było z ostatnią wizytą Rosjan w Braniewie. Miejscem docelowym był jeden z większych w kraju cmentarz żołnierzy Armii Czerwonej. Tam motocykliści z obu krajów oddali hołd poległym żołnierzom, a przy okazji uczcili Dzień Zwycięstwa.
Motocykliści ze strony rosyjskiej zaproponowali przyjazd do Braniewa, żeby wspólnie złożyć wiązanki na cmentarzu żołnierzy radzieckich. Myśmy jako motocykliści Ole Carter Club zaprosiliśmy do tego udziału z polskiej strony jeszcze inne kluby motocyklowe i motocyklistów niezrzeszonych. Postanowiliśmy przyjąć ich na granicy i przyjechać razem z nimi, żeby w tych uroczystościach uczestniczyć.
Blisko sto pięćdziesiąt motorów, w tej grupie Rosjanie, Litwini, ze strony polskiej motocykliści z województwa zachodniopomorskiego, z Trójmiasta, z Braniewa i okolic, a także z Elbląga. Nasz klub Orzeł także jest bardzo aktywny.
Jeździmy na imprezy, tak, i jak widać jesteśmy tutaj, bardzo często zresztą w Braniewie na różnych imprezach zapraszani jesteśmy jako klub Orzeł Elbląg.
Motocykliści po raz kolejny pokazali, że daleko im do stereotypowego wizerunku złych facetów na ryczących maszynach. Jak sami mówią, nie dość, że na drodze jeżdżą zgodnie z przepisami, to i udzielają się w najróżniejszych akcjach.
Bo dziesiątego kwietnia robiliśmy w Braniewie akcję Motoserce.
Tam też prezentowaliśmy i zresztą o tym mówiłem, że chcemy jakby pokazywać ten wizerunek motocyklisty, który nie jest uciążliwy dla społeczeństwa.
Kto nie widział sobotniego zlotu, niech żałuje. Te maszyny naprawdę robią wrażenie. Okazja do nadrobienia zaległości będzie pewnie niebawem. Motocykliści z klubu Orzeł kalendarz imprez mają bardzo napięty. Niebawem zobaczymy ich na siódemce, bo w najbliższą trasę udają się do Olsztyna, do kolegów z klubu Tabun.